Takie piękne cudo. Tu mamy właścicielkę. Cześć, z tej strony Janek. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnego vloga z życia. W takim miejscu spędziłem ostatnią noc na Litwie i zaraz ruszam w kierunku Suwałk. Przy okazji robię taki teścik, bo zaraz w Polsce ma być strasznie ciepło, ponad 32, nawet 34 stopnie. Także moskitiera pewnie na noc będzie grana. No i jest to genialne rozwiązanie w upałach. Zostawiacie drzwi otwarte, no tylko trzeba spać w miarę w bezpiecznym miejscu, bo ktoś może od razu zobaczyć z zewnątrz, że sobie <laughs> śpicie w busie. A teraz sobie szykuję wodę alkaliczną. W środku jest na stałe wbudowane sitko z minerałami. Tutaj mam drugie sitko z minerałami. Wlewam wodę, zostawiam na 10 minut i zmienia odczyn na zasadowy. Jakie korzyści ma to zdrowotne? Możecie sobie poczytać. Niektórzy już uważają to za placebo, ale zmienia to poziom pH wody, troszeczkę inaczej smakuje i teoretycznie lepiej nawadnia, pomaga troszeczkę odkwasić organizm, ale to kwestie sporne. Ja tak czy inaczej lubię ten smak tej wody jonizowanej i teraz jak będą upały, no to już od dzisiaj zaczynam taki cykl, że codziennie rano i po południu będę sobie wypijał taki bidon, żeby po prostu nie zapomnieć się dobrze nawadniać. Zatrzymałem się na sekundkę w takim wiejskim sklepie i zobaczcie, jakie fajne stare fury. Dobra, trzeba jechać dalej, zaraz granica. A może część widzów pamięta, jak byłem w Szwecji i kupiłem takie worki i się okazało, że to są dla psów, wiecie, na dwójeczkę. I tak mówię, kurde, do czego mi się przydadzą, bo do śmietnika za małe. I teraz idealne tutaj we wnęce i mam na bieżąco śmieci i sobie wyrzucam takie malutkie woreczki. Tu fajnie, już przekroczyłem granicę, zablokowany pas drogi szybkiego ruchu i trzeba tu zjechać i się przeglądają policjanci, czy kontrolować, czy nie. Także spoko opcja. Ale piękna miejscówka. No czy tu nie jest pięknie? Takie teoretycznie kąpielisko, tylko tu jest sauna i to nie wiem, czy to nie jest prywatne. Niby nie jest napisane, że prywatne, ale nie wiem, nie wiem. Tutaj jest jedno, z tamtej strony drugie. No i chyba trzeba będzie wejść poszukać, mimo że tutaj wydaje się taki totalny muł.
Ale nigdy nie wiadomo, co jest w takim miejscu. Sprawdziłem sitem, niestety jest za głęboko, także muszę to teraz jakoś wycofać i zobaczyć drugą plażę. Jezioro Czarne, niedaleko Suwałk. Właśnie skończyłem poszukiwania, nie brałem kamery, bo coś czułem, że tak może być. Blacha, kilka kapsli, 10-groszówka jedna. Pozdrawiam serdecznie pana, z którym tutaj pogadałem sobie z 20 minut. I teraz szybko się opłuczę w tym jeziorze i lecę do znajomego do Suwałk. Dobra, fajnie się szukało w pierwszym polskim kąpielisku. Bez efektów, ale nie zawsze efekty są najważniejsze. Teraz widzę się u znajomego, a potem się włączę po spotkaniu pewnie. Ja jeszcze wam pokażę dojazd nad to jeziorko. No, teren jest tak malowniczy, tak malowniczy, tak jest tutaj ładnie, że aż przyjemnie. No i fajne takie górki. Lubię coś takiego.
Za 200.
Dobra, już po spotkaniu. Szybkie zakupy w Biedronce i teraz muszę zastanowić się, gdzie w Suwałkach podjechać na jakieś bardziej takie ustronne kąpielisko. I tam trzeba będzie coś w końcu zjeść. Dojechałem nad absolutnie przepiękne miejsce, niedawno odnowione, plaża Skrzypki. Tutaj duży parking, wiaty, jest możliwość naczerpania wody i przepiękne kąpielisko, zaraz wam pokażę z bliska. Właśnie tak czytałem, że miejsce świetnie zostało zagospodarowane, ale zobaczcie, mostek, tam wieża widokowa, fajne kąpielisko, wiaty, miejsce na ognicha, no coś świetnego. Idę zobaczyć najpierw na wieżę, bo chyba główny punkt tutaj będzie wyprawy. Powiem wam tak, tam chyba jeszcze jest jedna plaża. Tak to wygląda z góry. No i zrobione jest to normalnie luks. Że miejsce absolutnie fenomenalne, polecam serdecznie. Mam nadzieję, że nie będzie wiało. I tu nie drewno, kurde, stalowe zrobili, ekstra. No mówię, jakbyście byli tutaj w okolicy, świetnie, świetnie, no. Z takiej plaży, z takiej wieży, z takiego zagospodarowania terenu, no jestem dumny. Bo to jest, kurde, jakbym był w Szwecji. Bajka. Jest taki upał, że teraz się moskitiera idealnie przydaje. No i co? Czas coś przygotować do jedzenia. A dzisiaj na obiad będą hamburgery. Takie jakieś kotlety wziąłem, hamburger z kurczaka, Dania Express, ser, bułka, tyle. No co ja wam będę mówił? Smacznego! O rany, jak się obżarłem. Dobra, chwila prawdy, czy jest woda? Jest, zarąbiście. Ale jaka ciepła.
Woda jest, tylko rok będę czekał. Ale nie ma co wydziwiać. Grunt, że jest świeżutka. A jezioro nazywa się Jeziorem Białym w Skrzypkach. I każde jezioro, tak jak Okuninka, jak Jezioro Białe w Płocku, zawsze jak jest białe, to jest krystalicznie czysta woda. Już wam pokażę. No nie najgorsza, powolny spadek. I przy pomoście podobno jest 2,20, czyli może na Blue Nemo. Zobaczymy. Ale mi się to miejsce podoba. Będzie miliard ujęć, nawet miejsce na grilla zarąbiste. Idę jeszcze raz na wieżę. Jest wiatr, więc wskakuje muzyczka. A co mi się... O kurde, ekran zamazany. A co mi się najbardziej podoba, to że jest kamera i nie ma tutaj mowy o żadnym wandalizmie. Także super, że gmina nie dość, że zrobiła świetne rzeczy, to jeszcze zabezpieczyła ekstra. A tu patrzę tak. Tu jest jeden pomost, tam jest drugi i tam w oddali też. Także posiedzę tutaj na pewno. Dzisiaj sprawdzę główne kąpielisko. Tam z panem rozmawiałem, przy pomoście jest tym poprzecznym jest 2,20, także może tam z Blue Nemo zanurkujemy, no zobaczymy. Słuchajcie, niezwykła historia. Wchodzę do tego kąpieliska. Nic dosłownie nie ma. Dwa kapsle. Nagle podchodzi do mnie pani, że dzisiaj został zgubiony srebrny sygnet. Minęło 5 minut i zobaczcie na to, co jest w sicie. Także takie piękne cudo. Tu mamy właścicielkę.
Nie, to nie ja, to córka.
A córka. Także szczęśliwe zakończenie. I jakbyście kiedyś zgubili, pamiętajcie, piszcie, z chęcią odnajdę. Także i zgodnie z powiedzeniem, głupi ma zawsze szczęście, super udało się znaleźć. Bardzo szybko, jak pani mi powiedziała, przeszedłem kilka pasków, dosłownie 5 minut i sygnet trafił do mojego sita. Przepiękny sygnał, no i rzadko się znajduje srebrny sygnet, także zobaczcie jaki fart. Przyjechałem z Litwy, pierwsze kąpielisko dziadostwo, drugie srebrny sygnet, od razu zgubiony, także ludzie już gubią na bieżąco i w związku z tym Śmiało piszcie do mnie, bo ja mam kontakty do poszukiwaczy w całym kraju. Jeżeli cokolwiek zgubicie, ja dam kontakt i jeden z moich znajomych pomoże wam przedmiot odnaleźć. Oczywiście, jeżeli mnie teraz już nie ma w Polsce. No i dzisiaj z takim widokiem spędzę noc. Absolutnie fenomenalny dzień i miejsce super. Także jak będziecie kiedykolwiek tutaj w okolicy, polecam serdecznie. Mamy kolejny dzień. Zaraz wskakuje kawka. I tu wczoraj nie przeczytałem, że całkowita wartość 1 983 000 i 6 zł. Tyle kosztowało zrobienie tutaj tego wszystkiego na tym terenie. No i dobra, i dzisiaj będzie jeden z najcieplejszych dni. Pianka. O, suchutka totalnie ekstra. Mało paliwa, poniżej 1/4 zbiornika, także trzeba zatankować. I wiecie, gdzie pojadę teraz? Miejscowość Pisz. Jezioro Roś, plaża w Rudzie. Ale przepiękny stary dom. No powiem wam tak, jeszcze prawie 6 km, a w sumie ponad 8 od zjechania z trasy z Ełku. No i oby było warto, bo droga taka mało ciekawa tutaj. O kurczaki, dojechałem. Są tojtojki, są śmietniki, są dwie wiaty. Na razie w cieniu zaparkowałem. Tu chyba też kiedyś woda była, ale zakręcili. No i tutaj jest ta plaża. Jest plaża. No i co, zaraz się ubieram, tylko jest powolny spadek strasznie, także nie wiem, czy w piance się nie ugotuję, ale trzeba będzie popróbować. No miejsce mi się bardzo podoba. 3 godziny później sporo śmieci różnej maści. A jeżeli chodzi o takie fajniejsze znaleziska, znaczy fajniejsze, takie nie najgorsze, to mamy 20 groszy. Tutaj najładniejszy fant, srebrny krzyżyk, jakiś tam metalowy kolczyk, błystka, to od razu tutaj, żeby się nie zahaczyć. I jeszcze jeden krzyżyk z bozią. Chwilę, chwilę, o. Tutaj taki zestawik, także trochę biżuterii. O, 3 sztuki. Bez rewelacji, ale fajnie. Dobra, teraz to całe dziadostwo trzeba wywalić. A, jakby ktoś chciał aluminiową drabinę, to proszę uprzejmie. Tam już jest 5 aut. Tutaj też kilka. No i ludzie się kąpią. Także takie dla mieszkańców, myślę, popularne kąpieliska. Aczkolwiek rozmawiałem tutaj z panem, to tutaj jak jest pomościk, to i trzciny, to kiedyś, dokładnie 5 lat temu, to jego syn skakał z tego pomostu. A teraz widzicie, zarosło strasznie wszystko. Zarosło i poziom wody spadł. No kurde, bardzo dużo.
Dobra, czas na jakiś obiad. Robię tak. Na bułkę sos, potem sałatę, potem mięso, potem ser, potem znowu sałatę, znowu sos i zamykam. Tak wyszło. Smacznego. Dobra, ruszam dalej. 100 km na kolejne kąpielisko. Zmieniam troszeczkę lokalizację, ale najpierw trzeba zatankować, bo kurde wcześniej nie było stacji, a już mam no bardzo mało paliwa, 143 km tylko zasięgu. Okej, zatankowane i teraz jadę plaża nad jeziorem Dadaj, 88 km obok miejscowości Biskupiec. Dojechałem, tam widzę jakieś kampery, ale przejdę się, zobaczę, czy jest normalnie wjazd. Śmietników sporo, ale to nie tylko chyba dla plaży, tylko ogólnie dla mieszkańców. Parking taki całkiem sporawy. I dobra, idę zobaczyć, jak wygląda to kąpielisko. A no dobra, już jasne. Tu jest kemping nad samym jeziorkiem. Ludzi, jak widzicie, sporo. Tutaj też są jakieś starsze domki, może to też kiedyś był kemping. No na pewno poczekam i wyjdę za 2 godziny, jak już nikogo nie będzie. Poszedłem na koniec pomostu. Tutaj wydaje mi się, że jeszcze będę miał grunt, ale widzę, że nie ma dużo glonów. Może to będzie dobre kąpielisko na Blucznemo, co? Trzeba będzie przeanalizować temat. Zdecydowanie tutaj jest taka masa ludzi i widziałem z drabinki tam też skaczą. Także sprawdzę później w piance. No ale wydaje się, że nie ma za dużo mułu, jakichś tam wodorostów, także może jutro z rana Blucznemo zobaczymy. Mamy kolejny dzień i właśnie dzisiaj jest ten najgorętszy dzień. Ducato stoi w pełnym słońcu, także jadę gdzieś w cień. Przejechałem jakieś, nie wiem, ze 100 km. Upał jak 150 i szukałem parkingu tak, żeby stanąć sobie, tak jak teraz właśnie, w cieniu. I chyba czas zakończyć ten odcinek. Kolejne będą już nad polskim morzem. Strasznie mnie ciekawi, jak poszukiwania w Bałtyku, bo też tych poszukiwań w sumie nie prowadziłem w życiu dużo, a w zasadzie chyba raz czy dwa razy typowo w morzu, bo na Zatoce byłem wiele razy, ale w samym morzu bardzo rzadko poszukiwałem, także będzie nowe doświadczenie. I co, widzimy się w kolejnych odcinkach w Polsce. Cześć widzowie!